Bardzo ważna decyzja. Dzisiaj zdecydowaliśmy, że jednak wracamy do poprzedniej formuły i organizatorów transportu, do K Z K GOP-u, M Z K P Tarnowskie Góry i M Z K Tychy. Formuła, która się sprawdziła. Myślę, że to jest w kategoriach jednak, y, dobrej, dobrej szansy. Martwią mnie trochę niedogodności dla pasażerów, czyli powrót do poprzednich różnych taryf. Nie będzie już, y, biletów, bezpłatnych przejazdów dla dzieci do szesnastego roku życia, ale mam nadzieję i liczę na to, że pasażerowie to, to zrozumieją.
Wielka radość oczywiście, dlatego że po powrocie ośmiu klas szkoły podstawowej czas wrócić do innych dobrych przykładów, między innymi organizacji komunikacji na terenie miasta Tychy i gmin ościennych. Mamy doskonałe doświadczenia, kiedy M Z K Tychy organizował komunikację tutaj na południu metropolii i we współpracy z samorządowcami okolicznych gmin potrafiliśmy zorganizować sprawną, czystą, punktualną komunikację. Co więcej, mieszkańcy niejednokrotnie mówili, że dobrze byłoby wrócić do tych starych praktyk. Niektórzy z nich nawet apelują o to, by wróciły Ikarusy i by ten subtelny, ale jednak klekot silnika Ikarusa umilał im podróż. O tym też myślimy, ale na początek M Z K Tychy.
Świetny pomysł moim zdaniem. Bardzo mi się podoba. Z sentymentem wracam do tych czerwonych Ikarusów, którymi się jeździło. Myślę, że wtedy ludzie byli bardziej przyjaźni dla siebie, życzliwi. Nie to co dzisiaj, kiedy podczas jazdy podróżni siedzą tylko w telefonach.
Zastanawiamy się też nad wprowadzeniem takich tradycyjnych kasowników, które dziurkują bilety, bo te dobre wspomnienia są w pamięci naszych mieszkańców i wydaje się, że powrót do Ikarusów, kasowników, które dziurkują bilety, to jest to, na co oni czekają. Ta przyszłość, myślę, już niebawem przed nami i będzie znów tak, jak było, czyli tak przyjemnie, miło.
Akurat do Tychów nie jeżdżę, ale do Sosnowca, do Mysłowic owszem, więc wydaje mi się, że to dobrze, że będzie osobny bilet.
W najbliższym tygodniu podejmiemy ważną decyzję, powołamy prezesa K Z K G O P-u, czyli osobę, której zadanie będzie przywrócenie tych trzech organizatorów, przeprowadzenie całej procedury. W regionie mamy jeszcze sporo specjalistów, którzy te czasy, jak funkcjonował K Z K G O P, pamiętają i myślę, że szybko znajdziemy dobrą kandydaturę. Więcej informacji po pierwszym kwietnia.